Barcelona nie skompromitowała się, przegrała wprawdzie 3-1 z Borussią w Westfalii, ale ostatecznie awansowała po dosyć długiej przerwie do półfinału Ligi Mistrzów. Szokująco ciekawe to było spotkanie. Szokująco dlatego, że spodziewałem się, że to będzie raczej dla Barcelony formalność. Nie dlatego, że nie doceniam trybun BVB, trybun, które słyną z tego, że są po prostu jakościowe, ale ta drużyna Dortmundu z tym Niko Kovaczem na ławce nie kojarzy mi się raczej z tym, żeby być w stanie nadganiać aż takie wyniki, robić nie wiadomo co. No i faktycznie nie nadgonili, faktycznie nie było tak, mimo tego, że zagrali fajnie, nie było tak, żeby Barcelona faktycznie w którymś momencie była bardzo bliska odpadnięcia. Jasne, było im pewnie miękko w którymś momencie, ale to nadal były zawsze dwa gole zapasu, czyli sporo. No i skąd taki mecz można się zastanawiać? Wydaje mi się to niezbyt skomplikowane, no bo Barcelona ma dosyć wąską kadrę. Barcelona gra cholernie intensywną piłkę i niektóre spotkania oni wręcz muszą w jakimś tam stopniu odpuszczać. No i fizycznie nie da się grać cały czas tak, a nie inaczej. Tutaj padło na to, że prawdopodobnie ten mecz gdzieś tak na, może nie na dwójce, ale na maksymalnie czwórce Barcelona grała. Dodamy do tego maksymalnie zmotywowanych piłkarzy Dortmundu i efekt jest taki, że Dortmund bardzo szybko sobie ten mecz ustawił i to jest tak, że Barcelona z całą pewnością też była bardzo pewna siebie i prawdopodobnie zlekceważyła trochę rywala. No i jeżeli podchodzi się z jakimś podejściem do spotkania, no to później trudno jest zmienić dynamikę tego, jak mecz się toczy, w sensie to, co się w głowach dzieje. I to z całą pewnością był tutaj powód, dla którego to spotkanie wyglądało w taki, a nie inny sposób. No, pierwsza połowa to była kompletna dominacja Borussii, a ten szybko zdobyty gol tylko potwierdził to wszystko. Także Barca fizycznie nie była w stanie pokazać więcej. Barca była zbyt pewna siebie po pierwszym wyniku, po spotkaniu w Katalonii. No i też nie da się uniknąć stwierdzenia tego, że ta drużyna, jak już gdzieś tam wcześniej wspominałem, bardzo mocno zależy od Pedriego. W drugiej linii bardzo długo nie było żadnej kontroli. W momencie, w którym Pedri wszedł na boisko, to trochę lepiej to wyglądało, ale też nie był w stanie opanować całości sytuacji, bo ten mecz już jakąś tam swoją dynamikę, jak już wspomniałem, swoje momentum miał i to też nie jest aż takie proste, żeby z ławki nagle wszystko o 180 stopni obrócić. No i dodatkowo też w obronie Araujo nie gra takiego sezonu, jak gra Inigo Martinez. Efekt był taki, że z tyłu troszkę przeciekało. Z całą też pewnością nie spełnił oczekiwań Lamine Yamal, który albo był nieobecny, albo po prostu psuł. Jeden dobry strzał zablokowany tak naprawdę i niewiele więcej. Robert Lewandowski też raczej nieobecny. Fatalny, fatalny Frenkie de Jong, który no, wydawało się, że zaczyna się ogarniać, że zaczyna być ważnym w dobrym tego słowa znaczeniu piłkarzem Barcelony, ale tutaj no nie dawał spokoju, delikatnie mówiąc, w drugiej linii. Momentami można było odnieść wrażenie, że zależy mu na tym, żeby w tym dwumeczu były emocje i doceniam chęć nadania waloru no, emocjonalnego dla tego dwumeczu, ale to chyba nie jest to, czego Katalończycy po sympatycznym Holendrze się spodziewali. Gavi i Fermin to nie są ludzie od kontrolowania posiadania piłki, także nie sposób się dziwić, że to wszystko miało prawo się w ten sposób potoczyć, chociaż nie spodziewałem się, że do tego stopnia. Dortmund na pewno poprawił sobie humory. Dortmund, nie sądzę, żeby ktokolwiek miał żal, że się nie udało awansować, bo już po losowaniu wiadomo było, że tutaj faworyt jest jeden, ale no wydaje mi się, że to, co wszędzie gdzieś tam pada, mogą być z siebie dumni, nie zrobili wstydu, pokazali, że potrafią walczyć, pokazali, że mogą kiedyś tam aspirować do tego poziomu. Jasne, jak się odpada, to dla wielu może to być marne pocieszenie, ale to są prawdy, to są prawdziwe stwierdzenia po prostu. Dortmund wyglądał naprawdę imponująco. Czy to im poprawi sytuację w Bundeslidze, czy to nastawienie ich tam dalej nakręci? Nawet jeżeli to chyba już trochę za późno na cokolwiek więcej, ale no, jestem pod dużym wrażeniem. Jeżeli któryś z Was, któreś z Was jest kibicem BVB, no to z góry przepraszam, jeżeli Was takie rzeczy poruszają, no ale dla mnie Dortmund nigdy nie był drużyną jakoś wyjątkowo charakterną w tego typu sytuacjach i naprawdę duże na mnie wrażenie robi to, co się tutaj wydarzyło, bo można dużo mówić o powodach, dla których Barcelona wyglądała źle, ale to przede wszystkim był dobry mecz BVB właśnie. I myślę, że o tym trzeba po tym spotkaniu pamiętać. Też taka lekcja pokory dla mnie, kolejna. Tych lekcji jest zawsze bardzo dużo i nie wyciągam wniosków, ale to, że jakieś drużyny się nie kojarzy z jakimś tam podejściem, to nie znaczy, że tak będzie zawsze. No i tutaj mieliśmy taki przykład. Ja ogólnie jestem wdzięczny piłkarzom jednej i drugiej ekipy za to, że był sens oglądać ten mecz, że coś się w nim działo, że do końca można było się łudzić, że to nie jest tak, że tutaj jest już naprawdę całkowicie wszystko przesądzone. Barcelona poważnie zagrożona nie była, ale też z palcem w uchu tego spotkania dogrywać nie mogła. A Wojciech Szczęsny w końcu w barwach Barcelony przegrał. Miał jakiś tam w tym udział, bo ten karny, Wydaje mi się, że raczej klarowny i no, można zrozumieć zachowanie Szczęsnego, ale no, ostatecznie faulował w sytuacji, która niekoniecznie kończyłaby się naprawdę klarownym strzałem. No cóż, zdarza się i tak, ale poza tym wydaje mi się, że zagrał całkiem nieźle. Miał taką jedną podwójną interwencję, gdzie niby strzelali w niego piłkarze BVB, ale jednak z drugiej strony też trzeba się umieć ustawić w tego typu sytuacjach. Wyniknęło tutaj, czy wyszło na jaw to, że Wojciech Szczęsny jest doświadczonym bramkarzem. Kto by pomyślał? Barcelona pokazała, że jest do ugryzienia w każdym razie, bo nawet jeżeli będąc w pełni sił i w pełni nastawienia i w najlepszej formie, naprawdę trudno jest wymyślić zespół, który byłby w stanie im się przeciwstawić, ale kurczę, tutaj nie potrafili się pozbierać w momencie, w którym coś poszło nie tak. No nie są nietykalni. To nie są superbohaterowie, to nie są ludzie, których nie można na boisku w legalny sposób skrzywdzić. Można. I co z tego wynika, to wszystkim kibicom różnych innych drużyn pozostawiam do wyciągania własnych wniosków.